Witam Państwa serdecznie. Na przełomie października i listopada kierujemy naszą uwagę w kierunku tych, którzy odeszli. To są nasze rodziny, to są nasi bliscy, to są przyjaciele, a także ludzie, którzy w jakiś sposób zaistnieli w naszym życiu. Rozpacz, płacz, wciąż niepogodzenie się z odejściem nie pomaga duszom odejść. Istnieją już w innym wymiarze. Moje doświadczenie z pogranicza życia i śmierci pokazało, że nie kończy się nasze życie tylko tu na ziemi. Oczywiście szanujemy poglądy tych, którzy uważają, że w chwili śmierci po prostu znikamy. Mamy prawo też do takich przekonań, ale jeśli jesteśmy osobami, które wierzą, że dusza, duch, jakaś część naszej świadomości nadal żyje, to pozwólmy, niech już istnieją w tej innej rzeczywistości, dla nas nowej, a sądzę, że dla duszy tej, z której przyszła. Rozpacz nasza, ja nie mówię, że nie jest smutno, że nie boli dusza, jak ja mówię w środku. Miałam cztery w życiu takie tąpnięcia, powiem, kiedy odchodzili bliscy, z tym, że trzydzieści lat temu ja miałam zupełnie inną świadomość niż dzisiaj, kiedy w ostatnich dwóch latach dwie naprawdę bliskie mi osoby, takie bliźniacze dusze, powiedziałabym, odeszły i też to było bardzo trudne. Tak po prostu po ludzku popłakałam, było mi przykro, jednak pomyślałam, przecież nikt nie wybiera czasu. Widocznie ta dusza, ten duch wypełnił to, co potrzeba było na tej ziemi i wrócił, skąd przyszedł. Ja mam wrażenie, że my tutaj sobie przychodzimy doświadczać, cieszyć się, martwić się, przede wszystkim uczyć się. I w momencie, kiedy nasz czas tutaj się zakończy, zostawiamy to nasze ubranie, to nasze ciało i odchodzimy. Na tej granicy życia i śmierci, mówię o swoim doświadczeniu, nie ma znaczenia, co mieliśmy, ile mieliśmy i, i tak dalej. Trzeba żyć tu i teraz, w tym materialnym świecie, trzeba o niego dbać, ale pamiętajmy, że to jest jakaś chwila w naszym istnieniu, którą mamy tutaj na tej ziemi, a później spokojnie wracamy do tego świata, z którego przyszliśmy.
Dzisiaj życzę Państwu i sobie, abyśmy pozwolili tym duszom odejść. Kto jest wierzący, może się pomodlić za te dusze, żeby opiekunowie, aniołowie, przewodnicy, Bóg objął opieką tą duszą, żeby z kolei mogła zaaklimatyzować się w tamtej rzeczywistości. I pozwólmy im odejść, bo już tutaj, w tym świecie, nie mają nic do zrobienia, mogą się nami opiekować. I to wiem, ponieważ kontaktowały się dusze ze mną, jeżeli potrzeba było przekazać pewne informacje im bliskim. I wiem, że jest taka możliwość. Jednak ich świat jest światem już oddzielonym od naszym. I podejrzewam, że jest im trudno odejść, kiedy widzą naszą rozpacz. Nie mogą przyjść i nas pocieszyć. Starają się nam jakoś przekazać, że wszystko jest dobrze, ale przecież nie mogą się nam pokazać w tej materialnej postaci. I nawet jak mogą być blisko nas, to my nie możemy tego zobaczyć. Dlatego pozwólmy, niech odejdą, wspominajmy dobrze wszystkich tych, którzy odeszli i cieszmy się tą chwilą, którą jeszcze tutaj mamy, nie zapominając o tych wszystkich, którzy byli bardzo blisko naszemu sercu.